Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Witamy się dzisiaj z Wami z bistro na jednej z hal Caravan Salon. Siedzimy sobie, dzisiaj dzień zaczynamy od kawki, raczymy się pysznymi świętomarcińskimi rogalami. Jest tu mnóstwo cukru, ale chyba nam się dzisiaj przyda, bo dużo chodzenia przed nami, więc na pewno nie, nie pójdzie nam w biodra. <laughs> No, Teodor pracuje nad tym, żeby jego herbatka stała się kawą. I zaraz przejdziemy się tutaj po hali. To jest hala chyba numer trzy. Tak. To jest jedyna hala, na której nie byliśmy. Także szamamy i pijemy kawkę. I ruszamy troszkę z kamerą pomiędzy kampery, przyczepy i inne stoiska. Pojedliśmy, niektórzy nie mają energii. Nie daliśmy, słuchajcie, rady. Złamałeś się, ja myślałem, że to brak energii. Nie, zda, nie daliśmy rady zjeść wszystkich e, rogali. Oczy chciały, ale, ale nie wchodzą. No daj ci pomogę. Za dużo cukru. No to drugą rękę.
No, ale bardzo słodkie te rogale.
To czekaj, to gżg, gżg. A teraz, e, teraz idziemy trochę pochodzić, popalić energię. Coś do powiedzenia? Tak, tak, tak.
Zasłodzone są te po prostu przesłodzone te rogale, no mówię na maksa.
Mhm. No muszą takie być. To jest taka nasza tradycja, te rogale jemy tylko właśnie na, na targach, jak jesteśmy w Poznaniu. Raz do roku, niczym pierogi z kapustą i grzybami, chociaż nadzienie jest nieco inne.
No ale te, te rogale są jednymi z najlepszych rogali.
No pomagam ci, tak?
Nic mi innego tak nie smakuje, właśnie typu właśnie takich rogali z nutellą, dżemem, nie smakuje mi. Ale te to naprawdę są jedyne.
Nie no, marcińskie jest klasa.
No.
Dobra, ruszamy się załogo.
Trzeba?
Nie trzeba, ale powinno się. Postanowiliśmy z Teodorem wejść do kamperka, który stoi obok e, bistro, w którym byliśmy. O, tu można fajnie wejść od strony kierowcy. Zawsze mnie ciekawiło. Można wejść normalnie, drzwi są otwarte. Zawsze mnie to ciekawiło, jak w Integrach jest rozwiązane właśnie wsiadanie od strony kierowców. Jak wygląda. Nigdy nie widziałem po prostu, wiecie, e, Integry z otwartymi drzwiami. Mamy stopień, to jest trochę ciemno i dosyć wygodnie się wchodzi. Przód, kurczę, jest ogromny, długi. A mamy tutaj rolety przeciwsłoneczne jak w autobusach. Możemy sobie zaciągnąć. No ta przestrzeń między kierownicą a szybą, słuchajcie, jest naprawdę wielka. Można byłoby spokojnie tutaj się przespać. Idziemy z drugiej strony.
A jest to Integra Rapido zbudowana na Mercedesie. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda od strony szyby.
Muszę mieć tego kampera.
Tak? Podoba Ci się?
Tak, ma fajne łóżko jedno.
Tak? Pokaż mi, jak wygląda.
Tylko jak
Tylko no za chwilę wejdziemy.
osoby wyjdą.
Mhm. Wchodzimy. Pokaż mi, co tu Ci się podobało. Jako że ja jestem coraz starszy, najbardziej podobają mi się uchwyty.
To chodź.
<laughs> No, chodź. Naprzeciwko wejścia mamy kuchenkę. Jest y, cały pion z...
Pięcioosobowa.
Uuu, ale wielkie łóżko.
Pięcioosobowa.
Poczekaj, już polecę po kolei. Mamy lodóweczkę. Taką dużą.
Ole wielka.
No.
Piekarnik?
Tu jest zamrażarka.
A nie piekarnik?
A u góry jest piekarnik.
Piekarnik. A tutaj toaleta?
Dalej jest kabina prysznicowa.
Toaleta. A gdzie toaleta?
Po drugiej stronie. Poczekaj, bo to musimy wejść we dwóch. Zrobimy tak.
Ej, ale fajna toaleta.
O. Jednocześnie możemy odciąć się od reszty kampera. I jest toaletka.
O, ale fajnie.
I sypialnia. O, mamy tutaj sypialnię.
Pięcioosobowa. Jak tutaj się, jak tutaj, jak coś tutaj się da, to patrz.
No, <laughs> można byłoby spokojnie tutaj e, spać. No tak, jest, tu są schodki, e, gdzie Teodor stoi.
Pięcioosobowa.
Czekaj, pokażemy. E, no i taki klin, żeby można było też spać.
Ja muszę to mieć, tą przyczepę.
Tak?
I zobacz na górę.
To nie przyczepa, to samochód.
Okno jest. A no.
<laughs> Zapomniałeś się.
No tego kampera, a nie samochody. <laughs> Ale zobacz, do góry jest okno.
No. No, jest tutaj duże okno, ładnie doświetla wnętrze.
Otwierane. Ej, jeszcze tutaj jest mnóstwo półek.
Mhm.
A ty to zobacz, jak się zamyka w prysznicu.
Co?
Tak, się zamykasz w prysznicu.
No, drzwi do prysznica są takie łamane.
Dużo zajęto.
Po środku znajdują się dwie kanapy ze stołem, pewnie też e, zmieniane w łóżko.
A tutaj jest zlew do zagrywania.
Tak, to jest taki zlew kuchenny z pokrywką.
Zlew?
No i pulpit przedni.
Zlew. A to zobacz, co tutaj jest. Pa, pa, patrz tam do przodu, co tam jest.
Mhm.
Szafka.
No tak, dookoła wszędzie mamy szafki, schowki.
Ale zobacz, patrz, byśmy tyle nie potrzebowali.
I miejsce na telewizor.
Gdzie?
No tutaj.
Aha! Taki mały.
Wyciąga się go stąd i obraca.
No.
Dobra, idziemy szukać dziewczyn, żebyśmy się nie pogubili.
Chodźmy do innego kampera. Dla dwóch małych psów.
<laughs> No rzeczywiście, tu naprzeciwko na stoisku Camel Camp są wystawione, zobaczcie, taka szafka kuchenna. Teodor mówi, że <laughs> mogłyby tu sobie mieszkać dwa psy.
I dla psów. Małe.
A mnie zainteresowała taka, zobaczcie, kuchenka zespolona z piekarnikiem.
Mikrofalówką.
Nie, to jest piekarnik, synek.
Mikrofalówka.
Piekarnik gazowy ze wskaźnikiem temperatury.
Wygląda jak mikrofalówka.
No,
A tam jest jakiś popcorn albo kapusta.
ale słuchajcie, całkiem fajne rozwiązanie. I taki piekarnik kosztuje tysiąc osiemset złotych.
No to chodź do kampera.
No już idziemy do następnego kampera. Tu na tej hali znajdziecie przeróżny asortyment. Słucham?
Na ryby.
<laughs> No, koszyk na ryby. Jeżeli szukacie dodatkowego osprzętu do kampera, tak jak widzieliśmy przed chwilą kuchenkę, piekarnik czy szafkę, to na tej hali znajdziecie naprawdę wiele elementów, którymi możecie doposażyć swojego kampera lub przyczepę. Między innymi takie synki, co robią dziwne minki, a za synkami z dziwnymi minkami są wystawione rowery. Teraz już taki standard, wszystkie rowerki elektryczne. Mamy też pokrowce i synki, co robią już zdenerwowane minki.
Tato!
Idziemy, idziemy do kampera następnego. Także wiecie, fajnie przyjechać sobie na, na takie targi, bo obejmują no nie tylko sprzęt jeżdżący, mieszkalno przemieszczający, ale także wyposażenie, nagrody są, zabawy.
Nagrody i zabawy.
Można grać w gry terenowe tutaj na miejscu.
Tato, chodź.
A do którego chciałeś zajrzeć?
Tego, tego.
Do Rapido? No to przecież byliśmy w nim.
Nie, byliśmy w tamtym.
Aha, no tak.
Ale zamknięty.
Ale tak właśnie, jest zamknięte, wstęp tylko z obsługą. Ale zobacz, one wszystkie są takie same. Ten różni się tylko tym, że naprzód opuszcza się łóżko.
Ale nie, tamtym to jest łóżko też inne.
No dobra, to idziemy zobaczyć może jakieś inne.
No i to tu.
O, a tu zobaczymy, jak wygląda e, e, cargo czy e, garaż, który znajduje się pod łóżkiem. Można regulować jego wysokość, podciągnąć łóżko wyżej lub je opuścić.
To byłby mój, <coughs> to byłby mógł być mój pokój.
Twój pokój? No, mógłby być.
Jakby było trochę Wyżej to.
A zobacz tu co mamy. Tutaj jest prysznic zewnętrzny, żeby na przykład opłukać nogi, jak się wychodzi z plaży. Tu akurat przechodzimy obok kamperka, który ma opuszczone to łóżko przednie.
Ty, ale ten fajny.
Zajrzymy tylko tak kamerą.
I nie jest zamknięty.
I zobaczcie, tak to wygląda, kiedy łóżko jest opuszczone.
Można wejść.
Dołączyła do nas Justyna. A tu mamy przyczepy na przykład do przewozu motorów. O, zobaczcie tutaj przykład zabudowy a z dwoma, z miejscem na motory. Ale nie ma tu tylko motocykli, jest i część mieszkalna. Są siedzenia, u góry łóżko. Całkiem fajna tapicerka, piękne dobranie kolorów. U, gonimy, gonimy. Znowu Justyna mi uciekła. Ja tak lubię im zniknąć. Zatrzymam się przy jakimś stoisku, <laughs> a oni idą dalej. Tu mamy sprzęt, wyposażenie, sprzęt wakacyjny, motory, supy, skuterki do pływania, wiecie, takie elektryczne, że gdzieś tutaj był obrazek, to wam przedstawię. Tak to wygląda, tu akurat jest deseczką, ale zasada skuterka jest taka sama. Fajnie się na tym pływa? <laughs> A, to wy, ale mnie zrobiliście. <laughs> Ja tu wpatrzony w ekran, twarzy nie widzę. No i jeżeli jesteśmy w klimatach relaksacyjnych, to zobaczcie, jakie kozackie fotele relaksacyjne. To już, to już nie wygląda jak, jak fotel, to już wygląda jak robot, moi drodzy. A teraz kilka tradycyjnych ujęć z góry na halę, żebyście widzieli, ile tego wszystkiego tutaj jest. Widok na drugą stronę. Wśród wielu produktów, które znajdują się tutaj na halach, możecie znaleźć nawet odzież z motywami karawaningowymi. A tu kamp kajakowo, które jak pamiętacie byliśmy w czerwcu. Synek, pamiętasz gdzie staliśmy?
Yy, poczekaj, yy, to nie na tym, pokażę ci na tym.
A, my tu staliśmy, gdzieś tu, pod laskiem.
Tato, chodź, ja tutaj.
No. Gdzie byliśmy?
Tak, tu byliśmy gdzieś tu, nie?
O tutaj.
Gdzieś tu w tym pasie.
Tak, tu. Tu byliśmy.
No właśnie, my staliśmy tu, a gdzie stał Dominik?
Y, Po,
Ogólnie Dominik, pozdrawiamy cię, jeżeli nas oglądasz.
y, gdzie, y, po drugiej stronie, naprzeciwko gdzieś.
Gdzieś tutaj, nie? My byliśmy tu pod laskiem, Dominik tu.
Nie, on był gdzieś tutaj naprzeciwko.
A gdzie odbywała się, powiedz, bitwa na wodę? <laughs> Tutaj w tym, tym, tak.
Bardziej to
Na tej przestrzeni.
tyle. A, poczekaj, już powiem, tyle.
<laughs> Aż tyle.
Jeszcze las.
No tak. Potrzebujecie kajaka? Znajdziemy dla was kajak. Potrzebujecie łodzi z przyczepką? Też się znajdzie. Na Caravan Salon możecie znaleźć dosłownie wszystko. A tu co mamy? Mamy, mamy, mamy pachnącą wyspę. Co to są za jakieś aromaty?
Perfumowane odświeżacze powietrza do samochodów, do kamperów, do mieszkania. Także uniwersalne, tak jest.
O, takie uniwersalne. Możemy sobie wąchnąć.
Ja zapraszam, w każdym inny. Nutki owocowe, nutki perfumowane. Słuchajcie, zróbcie jeszcze zbliżenie na naszą stronę w w w, bo może ktoś będzie chciał.
O właśnie. Jeżeli chcecie zaopatrzyć się w takie właśnie odświeżacze, to macie tutaj adres strony oraz kody Q R. Pamiętajcie, pachnąca wyspa.
Tak jest, Aroma Box. Ale słuchajcie, wąchajcie, bo naprawdę są.
Ja sobie pozwolę. Jaśmin, o ja lubię zapach jaśminu. Ciach, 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 jedną rączką.
Tu w, w zakrętce mam.
Ale fajnie pachnie. No, taki delikatny zapach.
No ja nie wiem, czy tak delikatnie.
Na dobrą sprawę to i człowiek by się tym ładnie psiknął, wyperfumował. Zapachy są fajne.
Mamy bardzo prosty skład, są tylko trzy składniki.
Mamo, jeszcze wanilia.
Tak?
Woda, alkohol i olej eteryczny.
Już czekaj, to lecimy po kolei.
Także żadnych syntetyków, takie eko.
Aha, czyli takie naturalne.
Jabłuszko.
Dlatego mamy tutaj znaczek eko.
Wanilia.
Mm. E, chyba najfajniejsze to wanilia, nie?
Wanilia, papaja fajna, mango fajne.
Mango jest.
I zaczęło się. I zaczęło się.
Maja tu powinna być.
Jeszcze, jeszcze Maja za chwilę ma do nas dojść. Także będzie, będzie wąchania.
E, wąchamy perfumy teraz?
Pokaż taki perfumowany, jak pachnie.
Jak pranie.
No rzeczywiście, jaki to zapach?
Bardzo dobry. No właśnie, super.
Dokładnie, ponieważ to jest mydełko aqua.
O. <laughs>
O, ten taki męski.
Męski?
No.
No, kurczę, na wieczór.
No, wiesz co? No.
<laughs> A tu to możemy znaleźć.
Preparat do czyszczenia, konserwacji różnego rodzaju wyrobów skórzanych.
O. Także jeżeli macie w swojej przyczepie skórzane e, fotele, to na pewno też się może Wam przydać.
Przyszedł kierownik, proszę nam powiedzieć troszkę o tych, tych.
Witam serdecznie. Ja mam na imię Sebastian i zajmuję się zapachami od jakiegoś czasu, Aroma Box. Eee, nigdy nie byłem w mediach, jestem pierwszy raz, więc wybaczcie, debiut może być
Który? Mydełko? Jeden tylko? Jeden.
Cieszymy, cie, cieszymy się, że u nas.
słaby. Nie, nie wiem, co powiedzieć, jestem po prostu no, przestraszony tym wszystkim. Natomiast słuchajcie, jeżeli możecie nam pomóc w jakikolwiek sposób, to pomóżcie nam, wspierając nas, kupując u nas jakieś produkty. One są naprawdę w bardzo przystępnych cenach. Nie sprzedajemy ich do sklepów, nie sprzedajemy do hurtowni, do sieci. E, robimy taki fajny projekt po to, żeby każdy mógł sięgnąć po coś fajnego w dobrej cenie. Znajdziecie nas na Allegro, e, na, na TikToku też chyba.
No.
Nie, na TikToku chyba.
Na TikToku nie, czekaj, na TikToku nie, ale, ale na Facebooku i na Instagramie.
Na Facebooku, na Instagramie.
A jeżeli użyjecie tych zapachów i zrobicie film na TikToku, to my jesteśmy wam bardzo, bardzo zobowiązani i będziemy waszymi dłużnikami.
E, można blikiem, czyli przelew na telefon, ok? Bo ja niestety nie mam blika kart płatniczych, to jest numer mój telefonu do blika.
Dobra? Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Kolega tutaj tak przyszedł, zaskoczył nas tą kamerą.
No już y, skład znamy. Właśnie wąchamy sobie różne aromaty.
Trzy, trzy rzeczy w składzie. Trzy rzeczy w składzie, a więc olej zapachowy, woda i alkohol. I bylebyście nie psikali na dywaniki, bo zawsze zacieracie ten olej zapachowy. Psikajcie na jakiś materiał, na coś przewiewnego i gwarantuję, że będziecie zadowoleni. Natomiast tak, zasłonki, coś takiego.
Zasłonki, coś takiego. O.
Natomiast jeżeli ktoś jest bardziej zaangażowany, to sugeruję popsikać filtr przeciwpyłkowy od klimatyzacji i za każdym odpaleniem samochodu będzie się unosiła świetna, świetna woń.
O.
Jest tych zapachów szesnaście, to są nuty y, typu perfumy, czyli Calvin Klein, czyli Dolce Gabbana, y, Issey Miyake, no ale są też nuty owocowe takie jak mango, papaja, winogron, no i oczywiście tradycyjna wanilia. Y, nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Dziękuję Wam za tą super relację. Żywię nadzieję, że kiedyś się spotkamy wszyscy na szlaku. Ja też jeżdżę kamperem. Zaczynałem od przyczepy, ale mam niewiadówkę. W związku z tym mam nadzieję, że w przyszłym, w przyszłym roku spotkamy się w Alei Niewiadówek i my tam na pewno z Wami będziemy.
No to możemy się spotkać właśnie na, na, na alei.
Wszystkiego dobrego dla Was.
Dzięki za, za zapachy i za fajne wskazówki, jak ich używać.
Wszystko wszystkim, ale wszystko trzeba robić, że tak powiem, zgodnie.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki
Na razie.
Cześć.
bardzo, trzymajcie się, cześć. Do zobaczenia na szlaku.